Skomentuj czas swojego ulubionego mema. Dawaj pan mnie na film, bo zrobiłem zakład ze szwagrem, czy będę na filmie. Kiedy kochasz koty, ale masz na nie uczulenie. Kiedy niebo od rana zaczyna piąteczkowe imprezowanie. Rzadki widok ośmiobitowego kota z początku lat 90. Kiedy dzięki filtrom ze Snapchata wyglądasz niewinnie, a w środku wciąż jesteś tą samą jadowitą żmiją. Kiedy do waszej paczki dołącza ktoś nowy i masz złe przeczucia co do tej osoby, mimo iż nie zrobiła nic złego. To, że się do ciebie uśmiecham, nie musi wcale oznaczać, że cię lubię. Mogę na przykład wyobrażać sobie, że stoisz w płomieniach. Kiedy masz 27 lat i nadal nie masz dzieci ani męża, jak wyglądasz, jak cię widzi rodzina. A tak z pracy wychodzę w piątek. Kiedy od 23 leżysz w łóżku udając, że śpisz, a już jest trzecia. Mapa metra w Polsce. Czemu ludzie zachwycają się pancake, skoro mamy to? Mamusie synek 11 miesięcy i nie chce robić kosi-kosi, najprawdopodobniej będzie powtarzał klasę w żłobku. Podobno z tego odpytują. Współcześni rodzice nie potrafią kontrolować swoich dzieci w miejscach publicznych. Mi wystarczyło, że mama spojrzała na mnie w ten sposób, żebym się ogarnął. Gdy wiatr zapodał ci zapach żula, gdy przechodziłeś obok. Świat ludzi, świat zwierząt. Dziesięcioletni ja wychodzący z kafejki internetowej ze skrótami gier na pendrive'ie. Kiedy wstajesz do roboty będąc po 30, zastanawiasz się, gdzie te wszystkie lata uciekły. Ja o 4 w nocy obmyślający plan, jak dalej żyć, gdybym się w tej chwili zwolnił. Gdy twój właściciel pójdzie do toalety bez ciebie. Jeśli coś się zepsuje, włóż to do ryżu, ja. Kiedy w końcu ludzie przestają lubić osobę, do której miałem złe przeczucie od początku. Pod tyloma warstwami znalazło się radosne wnętrze. Inni w moim wieku, ja. Jesteś zajęty? Nie, telefon zaczyna dzwonić. Chwilę po tym, jak dziewczyna pożyczyła moje auto, pakiet startowy.
Kiedy dziewczyna mi mówi, że się jej podobam, halo, zostałem obesrany. Błagam was, pozwólcie mi się przekręcić na drugi bok. Kiedy myślałeś, że kłótnia się skończyła, ale ona ma inne zdanie na ten temat. Kiedy zaczynasz słyszeć głosy, ale to tylko twój nauczyciel podczas lekcji online. Odkręciłeś frugo i zaczynasz klikać. Sąsiedzi zaczynają kłócić się na klatce, ja. Moja figura zaraz po wstaniu, moja figura, jak tylko coś zjem. Nie liczy się długość weekendu, ale umiejętność wykorzystania go. Moje słuchawki po 1000 sekundy w kieszeni. Babcia zawsze mi powtarzała, że biedny prędzej się z kimś podzieli niż bogaty. Jak się czuję, gdy dzielę łóżko z psem? Moja mama, kiedy czesała mnie do szkoły. Kiedy postanowiłeś zrobić generalne porządki i w połowie zdajesz sobie sprawę, że już nie chce ci się dalej sprzątać. Mega mi się podoba fakt, że w Polsce wszyscy grają w uroczą grę Spróbuj zarobić na mieszkanie i przy tym nie zdechnąć. Długość gry całe życie. Prawnik, który przegrał sprawę, prawnik, który wygrał sprawę. Rowery, bułka i frugo w plecaku, a do domu babci wrócimy dopiero na obiad. Zapomniany ogórek, gdy wrócisz z wakacji i otworzysz lodówkę. Ktoś nie mogę usnąć całą noc i gapię się w telefon, ja, po prostu odłóż telefon. Kiedy przyszedłeś umyć ręce nad wanną, a jakiś debil zostawił przestawiony kran na prysznic. Kabel od kamerki, której nie używam od 15 lat, moja żona, wyrzuć to, ja, nie. Nikt cię tak nie wesprze jak przypadkowy koleś z social mediów, którego nigdy wcześniej nie spotkałeś. Ja po wysłaniu ziomkowi 10 memesów i czekający na swoje zasłużone XD. Długo mam jeszcze czekać? Ja wszyscy morda, mama dzwoni, ziomki. Kiedy z manuala przesiadłeś się na automat? Tak rozmawiam sam ze sobą. Warto czasem zasięgnąć mądrej opinii. Najlepsze lekarstwo na ból głowy, depresję, bezsenność i stres. Jak gdzie zniknęło 250 zł z karty? Żona.
Kiedy idę do roboty po 4 godzinach snu, bo próbowałem poczuć odrobinę wolności siedząc do późna w nocy. Szczęście to posiadanie tak samo upośledzonych znajomych jak ty. Kiedy jedyna trójka przyjaciół, których znasz, nie ma dla ciebie czasu. Kiedy budzisz się rano, ale zaraz przypominasz sobie, że nie musisz iść do pracy, bo jesteś kotem. Nie czuł się dobrze i wszyscy chcieli pomóc. Najciekawsza lampa świata według 5 kotów, pluszowej świnki i 2 gości z telewizji. Kiedy ktoś gapi ci się w telefon w autobusie. Kiedy jesteś w warzywniaku i patrzysz na siebie w tym dużym okrągłym lustrze. Kiedy obcokrajowiec pyta się mnie po angielsku, jak się dostać gdzieś tam, jest. Kiedy miałeś iść spać po tym odcinku serialu, ale stało się coś pojanego na końcu i musisz zobaczyć kolejny. Ja kiedy każdego ranka przeglądam nowe memy. Kiedy już chciałeś zasnąć, ale nagle coś zaskrzypi za biurkiem. Ja, kiedy moi rodzice śpią, moi rodzice, kiedy ja śpię. Kiedy dzieci mówią do ciebie na pan, a masz dopiero 15 lat. Jak myślę, że wyglądam, gdy się śmieję, jak wyglądam naprawdę. Kiedy wiesz, że nie powinieneś się śmiać i robisz wszystko, żeby to powstrzymać. Powiedz igła, igła, twój tata wpadł do kibla. Kiedy twoi znajomi wylogowują się zaraz po tym, jak się zalogowałeś. Moi koledzy, ja. Kiedy nawalisz się w trzy dupy i znajomi wynoszą cię z klubu, żebyś nie miał przypału. Kiedy musiałeś usiąść sam w pierwszej ławce i słyszysz, że twoi kumple się z czegoś śmieją. Daj znać w komentarzu, czy dotrwałeś do końca.